Siemaneczko, z tej strony WBszakal. Właśnie sobie kupiliśmy smartwatcha. Pokażę Wam, jak wygląda. Kosztował pięćdziesiąt złotych. O. Musi się wtegować i będzie widać dobrze godzinę. Wejdziemy teraz w menu. Mamy Bluetooth, mikrofon, Twittera. Muzykę możemy odtwarzać z telefonu. Możemy z telefonu się połączyć z aparatem lub włączyć aparat, który jest wbudowany w, z przodu w smartwatcha tutaj, o. Tak, i teraz nam pokazuje smartwatch sufit. Dobra. Co tu mamy dalej? Pokażę Wam wszystkie te wyświetlacze, nie to. Cofnij, cofnij. O. Tak włączałem, czy inaczej? Chyba tak. Jeszcze się nie obeznałem w tym smartwatchu, ale luzik, bluzik. O, chyba że z boku guzikiem. O, no, jest. Mamy pierwszą. Pierwsze wyświetlenie. Drugie. Trzecie. Dobra. Nie. O, dobra, jesteśmy z powrotem w menu. Co tu jeszcze mamy? Kalkulator. Tu jest na kartę pamięci. Wchodzimy sobie. Mam siedem giga pamięci. Akurat z tego co pamiętam. My Music, no. Opcje. E, nie, nie, to nie, nie. Tu mamy zdjęcia. Możemy też z tego co pamiętam zdjęcia normalnie <clears throat> mieć jako tapetę na tym smartwatchu. Na razie nie ustawiam, bo mi, mi się podoba to, co jest. Dobra. Gdzieś tu było pokazane jakiś film. Gdzieś tu miałem ile mam.
pamięci. Jest opcja. Detale. O. I mam kartę pamięci siedem i dwa gigabajta. E, tutaj w smartwatchu. Także można mieć kartę pamięci, można włożyć kartę SIM i korzystać normalnie ze, z zegarka jak z telefonu. Co tu jeszcze mamy? O, tak będzie dobrze widać. Listę kontaktów, yy, rozjaśnienie ekranu, czas snu dla smartwatcha. No właśnie, wyszedłem z tego. Cofniemy. Przepraszam, że tak <laughs> słabo widać, ale staram się, że o, żeby dobrze było to widać. Nagrywanie, możemy nagrywać jakąś rozmowę, <clears throat> nawet rozmowę tą, którą rozmawiamy na smartwatchu. Kalendarz. No. No dużo jest pierdół, tak jak w telefonie. Można wszystko robić to samo, co w telefonie. Także ogólnie polecam smartwatcha Q osiemnaście model. A baterii jeszcze tu nie widać, tak? Stan baterii jest bardzo dobry. Akurat mam telefon połączony z, teraz ze smartwatchem. Jakby ktoś zadzwonił, to dodzwoni się mi na zegarek. Nope. Nie, to nie, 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 nie. To. O. Jeszcze nie ma? Chyba że się rozłączyło teraz. Odebrane. A nie, dobra, wyczyściłem na szczęście. Listę. Wszystko jest. A. O! Ostatni telefon, jaki wykonałem, to do mojego bardzo dobrego przyjaciela, do Piotrka. No, także widzicie, o, cyk. I tak to mniej więcej wygląda. Pasek macie taki gumowy. O. Prezentuje się zarąbiście. Także cóż, drodzy kochani, niedługo więcej ciekawych gadżetów, na pewno. Wiele wam postaram się pokazać gadżetów, tylko tyle, ile będę mógł zdobyć ciekawych. Także piąteczka, pozdro, WBszakal. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Piona.